Witamy serdecznie w kolejnych bitewniakowych nowościach. Dzisiaj omówimy sobie weekendowe Saturday and Saturday preview i preorders. Wita się z wami Pablo z Hegemon Shop oraz...
Ziggy, czym jest Saturday <laughs> po Saturday? Bo, <laughs> takie pytanie z kanału Grotorelli. Czym jest Saturday?
A nie powiedziałem Saturday and Sunday?
Nie, powiedziałeś Saturday and Saturday. <laughs>
Jezus, kurwa, nagrajmy to jeszcze raz, proszę.
Nie, jest dobrze, jest dobrze. W ostatnim odcinku było Warhammer Fantasy Horus Heresy, <laughs> więc ty będziesz miał Saturday i Saturday. <laughs> Musi być porówno wpadek. <laughs>
No chłopco mnie złapał.
Saturday. Dobrze.
No bo już sobie czytałem tutaj Saturday, a miałem w głowie Sunday. No dobra.
<laughs> Dobrze, jedziemy. Oczywiście w nowościach nie ma zaskoczenia. Jest masa World Eatersów. Mamy Demon Primarch of Khorne, czyli Angron, fantastyczny model, o którego jeżeli nie zamówiliście sobie, to będzie szło na pięści pod sklepami, bo są tylko dwie sztuki na sklep. Dobrze mówię? Wy też dostaliście dwie sztuki na sklep?
Nie, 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 z Angronem tego nie zrobili, dzięki Bogu, co nie zmienia faktu, że już się boję robienia zdjęć i przyjmowania tej dostawy, bo nie chcę zdradzać ilości, ale <laughs> paleta tego idzie.
Na pewno? Na pewno? Znaczy samego Angrona?
<laughs> Tak.
Aha, no dobrze, no to dobrze, no rób zdjęcia, bo to przecież trzeba, wiesz, trzeba się chwalić. Wychodzi następna książka Arks of Omen Angron w dwóch wersjach oczywiście. No, no.
I tutaj będzie szło na pięści, bo te książki są dwie sztuki i do druku na razie nie ma.
To jest masakra. Ja na szczęście byłem zabukowany od samego początku, więc swoją sztukę dostanę, ale tak, na pewno w dniu premiery stanę pod sklepem z kubełkiem popcornu i będę patrzył, jak się ludzie zabijają tą książkę.
Myślałem, że staniesz pod sklepem bicie tak dla zasady.
<laughs> To jest po prostu chcesz tą książkę i masz. Płow! W ryja. <laughs> Czy ty bijesz się o tą książkę? Nie, już mam, ale po prostu tak. Przyszedłeś się bić, to dostaniesz. Wychodzi oczywiście w Collector's Edition i powiem ci szczerze, że ta Collector's Edition mi się mniej podoba niż ta. Ta jest dużo fajniejsza, dużo więcej charakteru ma. Tak jak już rozmawialiśmy, to ty mi mówiłeś chyba o tym, że to są statki, że to są te arki, tak?
To prawda.
Tak, to ty mówisz, że to są arki. No i to ma sens, to jest fajne. Tu nagle World Eatersów symbol taki... Ne, ne.
No ale to nie widziałeś tego na żywo, bo to jest całe srebrne i to się tak błyszczy, mieni.
Dobra, stary.
Wow.
I jak stoi na półce, to widzę tylko ten brzeg, a on się praktycznie niczym nie różni od tego brzegu, <laughs> więc no to gdzieś. No i oczywiście jak tam się chyba zamówi Angrona z kodeksem, to się dostaje ten print, albo można sobie teraz zamówić, chyba tak, jak się zamówi ten bundle składający się z Angrona i Arks of Omen Angron, to się dostanie ten obrazek. No i oczywiście Codex World Eaters.
Limitowany kodeks World Eaters, czyli taki zwykły i na koksie, czyli wszystko widzimy podwójnie i bardziej jaskrawo, tak jak, nie wiem, po czym to, po amfetaminie, tak?
Nie ma co o nim mówić w tym momencie. Jeżeli chcesz tutaj zszokować i zasmucić naszych widzów, to możesz już go wpisać na eBaya.
Mhm.
Games Workshop miał jakiegoś fuck-upika w ten weekend.
Mhm. Mhm.
Nie wprowadzili tego kolejkowania to raz, a dwa, zamiast rzucić to o 11, kiedy wszyscy czekali z odświeżeniem F5 na 11:01, żeby sobie dodać do koszyka jedną kopię, bo jakby był limit do koszyka, to rzucili o 10:55 i o 11:02 już tego nie było.
Mhm. Mhm. Czyli jakiś scalper wziął i kupił 1000 sztuk pewnie, nie?
Wiesz co, nie wiem, czy to jest aż tak popularne, jeżeli chodzi, jak na przykład jesteś buciarzem i są jakieś dropy butów i tak dalej, ale jeżeli ktoś po prostu wykorzystał bota do kolejkowania, bota do robienia jakby zamówienia jednego po drugim, to tak, mógł sobie ściągnąć ile chciał.
Brak mi słów. Brak mi słów. I dlatego sklepy online nie powinny robić takich rzeczy. To powinno iść przez sklepy, to powinno iść przez ich sklep po prostu. I tyle. Dobra.
Chcemy sprawdzić od razu, ile na eBayu kosztuje odsprzedanie? A sprawdźmy.
Czekaj, no to już idziemy. eBay.pl, bo pokaże mi oferty World Eaters. Powinno mi pokazać oferty z całego świata. Może World Eaters Codex. To bez przesady.
Dopisz limitka. Dopisz limitka, bo to zwykły.
Mhm. A to mówisz o limitce tylko, tak?
No.
No to nie ma na razie. Nie widzę tutaj przynajmniej limitowanej edycji.
Czekaj, bo to jest zwykła cały czas, a to się nazywa Collectors chyba, przepraszam.
Tak. A, Collectors, ok. Tak, faktycznie Collectors. Nadal nie widzę żadnej Collectors Edition.
Czyli kolektorka jeszcze nie lata.
A ta lata w normalnych cenach i to podejrzewam z Włoch. <laughs> Pasta macaroni mañana. A mañana to hiszpański, no nieważne. Okej. No to nie ma tragedii na razie. Oczywiście wychodzi Lord Invocatus. <clears throat> Ten dwumodułowy, w sensie dwa modele można złożyć z tego jednego boksa. Znaczy jeden albo drugi, żeby była jasność. Exalted Eightbound. I tutaj mówiłeś, że widziałeś już spiski na 9, tak? Nie, na 27.
27.
Na 20, ale czekaj, czemu na 27? Bo ich może być 5 w oddziale. To jest maksymalnie 9.
Jednych może być 5, a innych może być po 3. I to jest tam... Po prostu tak wchodzi, żeby wszedł Lord Invocatus jeszcze.
Mhm.
I tam jakieś pierdy. Bo generalnie oni mogą wtedy pre-game mówią jakieś tam chore 20 cali podcwałować, jeszcze potem zaszarżować. Poza tym oni mogą wychodzić jeszcze z boków, z rezerw, bo oni tam mają taką zasadę, że oni jakby traktują rezerwy jedną turę do przodu niż jest faktycznie.
Aha. <laughs> Czyli w pierwszej mogą już.
Czyli w pierwszej wychodzą z boków, a jeżeli chcesz w drugiej, to wychodzą z boków i z tyłu. Essa.
No to czemu nie? Khorne Berserkerzy i Jackale. No Jackale to jest fajna paczka. Ciekaw, czy będzie jakieś zasady do Kill Teama dla nich, bo to byłaby fajna w sumie epicka ekipa, która mogłaby ciąć mocno. <coughs> No i czy...
Wiesz, wypuścili Blooded, więc wątpię, żeby teraz jeszcze Jackali wypuścili.
Ja wiem. Właśnie dlatego tak myślę, że właśnie mogliby fajnie dopełnić The Blooded, nie? W sensie taka inny smaczek chaosu.
No.
Boarding Patrol, Space Marines, no to już tam mówiliśmy o tym wszystkim. Balefleet Battle Force, też spoko. I tutaj mamy Demon Prince'a zwykłego właśnie i zwyklaków w sumie, tak? To nie ma nic, to są Choseni i tak dalej, nie? I ten.
I termoski.
A, poześci, nie Choseni. Zawsze mi się Choseni z pozostami mylą, nie wiem czemu. Data karty World Eatersów, kostki World Eatersów, ale czego brakuje, Pawle? Czego brakuje od World Eatersów?
Kurczę, nie mam pojęcia. Takiego chyba zestawu, co by był dobry na start i tańszy, żeby kupić więcej modeli, jakiś Combat Patrol, coś takiego się to chyba nazywa.
Kurde. No, chyba znowu brakuje. Bo oni chcą, żebyś tutaj kupił pojedyncze pudełka, a później dopiero sobie zaoszczędził. A nie odwrotnie. Także zróbcie z tą wiedzą, co chcecie. <laughs> A i oczywiście brakuje też tu iluś kostek. Ilu brakuje kostek, Pawle? Ilu brakuje tutaj kostek?
Czy nie wiem, czy nie sprzedawali te kostki po 20? Chyba mnie jakieś omamy biorą przeszłości.
Chyba, ale przynajmniej cena się nie zmieniła, więc wiesz, powinieneś spać spokojnie. <laughs> Cena się nie zmieniła, ilość kostek zmalała. Inflacja, kurwa. <laughs> No.
A, właśnie, bo jak jesteśmy przy kostkach, to wtedy jak ogłaszaliśmy i daliśmy 3 sekundy, czego brakuje, to tam pan Krzysztof Ptaszyński, tak się nazywa na YouTube, platformie social media, napisał jako pierwszy właśnie, że chodzi o Combat Patrol.
A tak.
Będą dla ciebie kostki, przyjacielu, i myślę, że się z tobą skontaktujemy w najbliższej przyszłości odnośnie wysłania ci tych kosteczek.
Jeszcze to ty do nas napisz gdzieś na YouTubie w komentarzu, na jaki e-mail mam do ciebie napisać i się z tobą skontaktujemy.
Dokładnie.
Dobra, a później usuniemy komentarz, żeby twój e-mail nie wisiał w internetach. No dobrze. I to wszystko, jeśli chodzi o Saturday Previews, Pre-orders, a teraz przechodzimy do Saturday <laughs> Preview. I tutaj wydarzyło się sporo, szczególnie w temacie Kill Teama, bo w temacie Kill Teama wyszedł przede wszystkim box Soul Shackle. Soul Shackle, boksik, który jest znowu sytym boksikiem, pełno terenów do boarding actions, bo teraz oczywiście, dlaczego by nie, można też korzystać z tych terenów w Kill Teamie. Więc to jest drugie miejsce poza Into the Dark, z którego można sobie skorzystać.
Co więcej, ludzie, którzy kupili Into the Dark teraz.
O nieprawda!
Poczekaj, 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 daj mi skończyć. Osoby, które kupiły sobie Into the Dark, bo to są troszeczkę inne tereny, z tego co widzę, minimalnie, dostaną jeszcze takie specjalne tereny, jak jakiś tam stolik, jakieś takie dodatki, które w poprzednim boksie w Into the Dark nie było. A były inne rzeczy, ale nie te. Więc jak ja kupiłem sobie Into the Dark Box, to ja teraz żałuję, bo mógłbym sobie kupić ten box i miałbym inne tereny. Czemu nieprawda?
Bo to jest, przyjacielu, czwarty box z tymi terenami, bo już są Into the Dark, po drodze było Shadow Vaults i był trzeci, którego nazwę nie pamiętam.
Aha. A okej, no to nawet ja już nie wiedziałem tego. No to tak czy inaczej.
I w każdym jest ten sam zestaw terenów, plus jakby wypraski narratywne, te dodatkowe elementy.
Inne dodatki. Aha, no dobrze. I pewnie mając wszystkie cztery boksy, można zagrać w Zone Mortalis na nowych zasadach. <laughs>
W praktyce mając dwa grasz w tym momencie w Boarding Actions, a pewnie za chwilę wyjdzie tryb na 1000 punktów do grania na czterech właśnie.
No, pewnie tak. Dobrze, dostaniemy w tym boksie Adeptus Arbites. Bardzo fajny box, czyli Judge Dreddy w 40. I dostaniemy, Boże, jak oni się nazywają? Nie Drukhari, Drukhari.
Drukhari?
Drukhari właśnie, Drukhari, to chciałem powiedzieć.
Nie mogę przestać widzieć Kaczora Duffy'ego, to jest po pierwsze.
Gdzie Kaczora Duffy'ego? Gdzie, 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 gdzie?
<laughs> No dziób tego ptaka.
A, <laughs> tak.
A jak popatrzysz na pierwszy, to nie wiem, czy to jest taki uśmiech losu i przyszłości, ale jeżeli się przypatrzysz, to patusy z głośnikami Bluetooth, to tutaj jest level up.
Czekaj, czekaj, szukam, patrzę. A, mówisz o tym, tak?
Ciężko przeoczyć.
<laughs> Nie, bo szukałem głośnika Bluetooth, więc patrzyłem się tutaj na tego medyka, ale no to raczej nie on.
<laughs> Tak.
No dobra, to tutaj. No on chodzi o ogłasza, nie? To pewnie będzie jakiś taki typowy Voxcaster czy coś w tym stylu. Ale znowu, zobacz, jest jakaś taka tendencja teraz, że ja wiem, że to są boarding actions, ale zobacz, jakie biedne podstawki mają, nie? Mają pomalowane podstawek i jakieś taki śmieci po prostu posypane.
Prawda.
No okej, trzyma się to sens, ma to sens w przypadku boarding actions, ale tak poza tym, no to trochę, trochę nie. Dobra.
Moja teoria jest taka, że te modele generalnie nie istnieją.
A, okej, dobrze. Dalej mamy Kill Team.
Znaczy, <laughs> nie chcesz posłuchać mojej teorii.
Powiedziałeś tylko tyle, więc przechodzę dalej.
Jak się przypatrzysz krawędziom,
No.
to raz, że te podstawki się trochę duplikują. W sensie to wygląda jak wklejone bicy na podstawki. A czy te modele są na pewno malowane, a nie robione na zasadzie rzucenia światła, a potem pokolorowania w Photoshopie? To też, bo już widziałem takie całe porównanie na jakimś kanale YouTube'owym, że możliwe, że te modele nie istnieją.
Dlaczego miałby nie istnieć? Nie, nie, nie rozumiem. Nie rozumiem, nie rozumiem, co do mnie mówisz. W sensie, że.
Że to są szare modele pomalowane w Photoshopie.
Nie. No fucking way. Nie te. Nie. Na pewno nie te.
A patrząc po podstawkach, nie uważasz, że to jest wklejone?
Cholercia, czekaj, bo kliknąłem. Po podstawkach jedyne co, to mogę uznać, że tak, że zostały wycięte w Photoshopie z innych podstawek i wklejone na te podstawki. To tak, bo coś mi tutaj nie grało z tymi podstawkami, ale na pewno nie jest to to, że te modele są malowane w Photoshopie. Na 100% nie. Czy są zrobione zdjęcia pod tym samym kątem, bo właśnie mi te kąty podstawek nie pasowały trochę w niektórych miejscach. I tu bym się mógł zgodzić, że możliwe, że zostały zrobione zdjęcia tym modelom z oryginalnymi podstawkami, wycięte zostały i zostały wklejone, albo te modele są oderwane od innych podstawek, bo były na delikatną kropelkę superglue i są wklejone na te, dlatego że na przykład tutaj masz śmieci gdzieś tutaj na jego nodze w takim dziwnym miejscu, tutaj jest jakiś taki artefakt jakiś dziwny, aczkolwiek nie wiem, jak wygląda model. Są takie nie do... Tutaj na przykład, no nie wiem, tam może mogą leżeć śmieci za tą dziurą, nie? To tak, jeśli chodzi...
Jak się przypatrzysz temu po lewej, to tu jakoś bardzo dziwnie światło w ogóle pada na te śmieci. Jakby...
Możliwe. Możliwe, że podstawki są zrobione osobno, a kolesie są doklejeni do podstawków. Podstawek. To tak, tu się zgodzę, tu może tak być. No bo teraz masz modele, które były malowane nie tylko do 40 czy do Kill Teama, tylko do wszystkich systemów. Trzeba je wkleić na podobne podstawki, nie? Podejrzewam, że jakby ktoś usiadł i popatrzył na te podstawki, to znajdzie te same podstawki w jednym i w drugim. Aczkolwiek no, taką manianę by odwalili, wątpię. Raczej jestem za tym, że one są po prostu w Photoshopie przeklejone na podstawki. Na pewno są malowane te figurki. Nie ma takiej opcji, żeby one nie były malowane. No to nie wygląda tak, jakby to był model niepomalowany normalnie. No powiedz mi, że to ci wygląda na malowany w Photoshopie. No nie.
Ja ci tylko mówię, o jakiej teorii słyszałem i słuchałem.
A teorie czasami są z dupy. Poza tym to może być dziwne oświetlenie, testują coś. Czasami modele wyglądają dziwnie, kiedy są wycięte z białego tła i nie masz referencji, twój mózg nie ma referencji, jak światło pada. Na przykład wystarczy, że zobacz, cienie są przed nimi, idą w naszą stronę ich cienie, nie? Czyli światło jest za nimi. I ciężko jest to sobie ogarnąć w głowie, jak masz wycięte w białe tło i nie wiesz, jak pada światło na resztę otoczenia. I tym bardziej też, że te podstawki są takie urbanistyczne, sztuczne, więc no ciężko tutaj o światło czy o cokolwiek. Moim zdaniem bardzo mała szansa, że są przeklejone w Photoshopie, ale jest. Natomiast na pewno są na 100% pomalowane.
Ale wracając, dostajemy boksy z poprzedniego boksa. <laughs>
Tak jest.
Dostajemy drużyny osobno. Ciekawostka, Kas, Krini pewnie będą rozchodzić się w zastraszającym tempie, gdyż są bardzo mocni i bardzo potrzebni do 40, więc wcale nie kill teamowcy będą kupować ten zestaw. <laughs>
Ja kupię tylko dlatego, że są po prostu fajne modele i od zawsze lubiłem te modele. Bardzo, bardzo, bardzo fajne. No i mamy zestaw Tau, ale to jest zestaw Tau, Krutów, przepraszam właściwie, który już istnieje i już mam go takiego. Bardzo, bardzo fajny zestaw też. No i mamy jeszcze Imperial Navy Breachers, którzy byli właśnie chyba z Tau w zestawie, jeśli dobrze pamiętam, w tym Into the Dark.
Tak.
No i mamy jeszcze Hierotek Circle.
Hierotek.
I to też jest zestaw, który mi się w miarę podoba, bo tu mamy trzech snajperków, jednego Heavy Destroyera, jakiegoś Lordzika, tutaj jakiegoś innego. Może też bym sobie to zamówił. Też jest
Generalnie jest strasznie dziwny zestaw.
strasznie dziwny zestaw, nie wiem, czy to będzie grało i tego się obawiam trochę, ale zestaw fajny.
Znaczy generalnie Nekrony grają, natomiast to jest taki dziwny zestaw, bo to w sumie jakby wiesz, nie jest po prostu drużyna do Kill Teama, tak jak wszystkie drużyny do Kill Teama, tylko w sumie masz tu hybrydowego, niepełnego boksa Immortali plus bohatera, który jest normalnie w blisterze, tego Psychomancera, coś tak, Crypteka, cokolwiek, plus dodatkowe te plazmowe robociki i no ten wuja z tyłu.
Tak, Psychomancer.
No bardzo dziwny boks.
Loyal Apprentec, Cryptek, Apprentec, Hierotek Circles, Band of Necrons. No, to. No, o, Deathmarki właśnie, oni się Deathmarki nazywają. No, słuchaj, no.
I to jest super.
<coughs> Gallow Dark. Czemu to jest super? Powiedz mi. Powiedz mi, czemu to jest super.
Bo to jest pierwsza możliwość po tym, jak wypuścili 4 zestawy z tymi terenami, żeby kupić sobie po prostu zestaw tych terenów do Kill Teama lub do Boarding Actions, do rozbudowania lub cokolwiek. Czyli przykładowo kupiłeś sobie Kill Teama i niekoniecznie chcesz kupować Boarding Actions i niekoniecznie chcesz kupować kolejnego Kill Teama, więc kupisz sobie Gallowdarka.
Dokładnie. A oni mają tutaj jakieś, bo tu widzę, są zestawy tych terenów z pierwszego, to jest z Into the Dark, to jest tak naprawdę.
Tak. A te wszystkie klimatyczne, zakładam, będą wychodzić osobno, bo jak sobie popatrzysz niżej, to jest osobny zestaw tego upgrade do Narrative Playa do Shadow Vaults z kolei.
To jest bardzo fajne akurat. Podobają mi się te takie szafy z książkami i tak dalej i to...
No słuchaj, te elementy mają swoje zasady i na przykład jak widzisz te działka, to nimi można jeździć, śmigać, strzelać.
Ja wiem, ja wiem. Boże. Ale fajne do narracyjnej gry. Dalej mamy Kill Team Into the Dark podręcznik. Mamy Shadow Vaults podręcznik. I mamy kostki. I znowu mamy, te kostki wyszły pewnie najpierw, bo tu mamy tych Heavy Breacher Dice Set, Navy Breacher Dice Set, a tu mamy Farstalker Kinband, a tu mamy Archon Dice Set i Exaction Squad i mamy już ich po 15. Także pewnie są w tej samej cenie, ale ich jest 15. Możesz potwierdzić, <laughs> czy są w tej samej cenie te kostki? Czy są jednak trochę tańsze? Jednak.
I czy są...
Zastanówmy się, czy zdradzanie ceny to jest powiedzenie, że są w takiej samej.
Nie,
No chyba nie.
nie są w takiej samej cenie. Ale czy są tańsze? Czy kostki są tańsze od tych kostek?
Są tańsze.
Są tańsze.
Są tańsze.
A
Nie mogę powiedzieć, no nie, no mogę powiedzieć o ile. No nie, czekaj, bo nie mogę powiedzieć kurwa o ile, bo wiemy, ile kosztują te nowe wszystkie zestawy, tak?
dobrze, jeżeli są tańsze mniej więcej o 20-25%, to ok. Tak? No bo płacimy, bo dostajemy 25% kostek mniej, więc spodziewam się, że 25% taniej zapłacę. Biorąc pod uwagę, że to jest GW, więc na pewno nie będzie 25% dokładnie, więc niech będą 20% tańsze i nadal już będę usatysfakcjonowany. Więc spoko nawet. Dobra, tutaj mam coś fajnego. To jest Void War Bases i to są podstawki, które możemy wykorzystać do tworzenia podstawek 25, 28, 32 do tworzenia podstawek do właśnie różnego boarding actions z różnymi duperelami. 54, 60 podstawek i 54 elementy dekoracyjne, kurde, gadam po angielsku, które możemy sobie na nie poprzyklejać, żeby jeszcze je upiększyć. Bardzo fajny zestaw.
Super, doskonale. A powiedz mi, czego tu brakuje?
Czego tu brakuje? Mamy 25, 28, 32. Modeli na 40 chyba nie ma.
No teraz to się zagotowałem.
Są modele na... No czekaj, bo to są do Boarding Actions, nie do Kill Teama. No to brakuje do 40 i w sumie jakiś 50, 60 brakuje. Bo przecież
Pokaż mi model Custodes, który biega na mniejszej podstawce. Siostry to nie Custodes.
Dobra, ale kustodesi biegają na 40. No tak, <laughs> no to <laughs> brakuje dla termosów i kustodesów. Ale kustodesi tam są tylko gościnnie, więc oni nie mają swoich podstawek. <laughs>
A no tak, to przepraszam, że się w ogóle odzywam.
Przepraszam, że mi to w ogóle przeszkadza. Ale podejrzewam, że będzie Void War Bases 2 i tyle. O co ci chodzi? <clears throat> Dobra. Dalej mamy Warcry'a, który jak na mój gust, i ja wiem, że ty mówiłeś mi, że poprzednie zestawy też tak miały, ale ma bidny trochę ten teren, bo są tylko raz, dwa, trzy, cztery elementy terenu tak naprawdę. No taka bida trochę, no, sorry, no bida, no. Były...
No nie przesadzaj. To znaczy, co prawda tak, były te zestawy tam Catacombs czy coś takiego, które były bardziej obfite. Co nie zmienia faktu, że to nie jest inaczej. Oni to tak mega też, to się też mega zmieniało w czasie, bo to jest taki zestaw, wiesz czemu ci się wydaje, że to jest bidne?
No.
Bo masz te tereny osobno. A na przykład w poprzednim zestawie, który się nazywał Sundered Fate, tak naprawdę miałeś jeszcze mniejszy układ, bo miałeś tak, że jakby miałeś połączone, jakby nie wiem jak to nazwać, dwa drzewa i taką mikroruinkę połączoną tymi mostkami, dokładnie tymi samymi mostkami, czyli tak jakbyś
Mhm.
O, w sumie tak teraz patrzę, że to nie <laughs> mogą być nawet te same tereny, albo bardzo podobne. I miałeś więcej takich pierdołowatych terenów, ale pod kątem ilościowym to jest, uwierz mi, prawie identyko.
No okej, no spoko. No ale czyli zmniejszałem ilość z każdym boksem coraz mniej, aż w końcu będzie kupować puste boksy od GW. No dobrze, i mamy do tego dwie bandy. Mamy bandę Claws of Karanak i coś tam Askurgan Trueblades. I to są, podejrzewam, że Claws of Karanak, bo tak brzmi. A to są te Blades, bo tu mają ostrza.
Wampierze.
Wampierze. Monastic Soul, tak, to są, tak, dobrze mówię. Askurgan Trueblades są Soulblighci, a Claws of Karanak. No i to są fajne. No i to są twoje ulubione modele. Claws Hunters of Huanchi. Huanchi. Bardzo, <coughs> bardzo fajne Serafony.
Łańci.
Bardzo fajne.
Tak, bardzo mi się podoba, ile zapowiedzieli Serafonów do Sigmara, bo to jest chyba moment, żebym w końcu zaczął budować armię do Sigmara, taką, którą chcę, a nie sklepową. I oni na pewno też będą mieli zasady do Sigmara, więc super. Nowe Serafony, nowe tutaj kameleony, pterodaktyle, doskonale.
I Jade Obelisk, czyli ta armia, z której ostatnio pojawiał się ten ziutek jako limitka, czyli tam darmowy model, czy coś takiego, którego można było sobie wyrwać, więc to też fajne. I ten w ogóle cały jadeitowy obelisk w ogóle nosi, więc pewnie jest ważnym modelem, podejrzewam.
To jest stary ruchoma świątynia, chłop się w tańcu nie cecka, nie?
Pewnie tak, czyli on zbiera po prostu opłaty za to, że ktoś za nim idzie i się modli. Całkiem niezły biznes. Do Warhammer Horus, <laughs> Warhammer Fantasy Heresy <laughs> Warhammer Horus Heresy wyszły tak zwane kutabajki, czyli Sky Hunter Squadron. Wychodzą po 3 w boksie pewnie. Dobrze domyślam się?
I limit na sklep 2 sztuki. Essa.
No, więc nie zamówisz. A śliczny model. Jest reszta made to order, tak?
Także polecam szybko się wystać na preorder, czy tam na rezerwację w waszym dowolnym sklepie, w którym robicie zakupy, bo myślę, że to będzie tak, że wrzucili ten limit dlatego, że tego mają mało, więc to prawdopodobnie zejdzie i zobaczymy te modele za 3 miesiące.
Mhm. Ale rozumiem, że to będzie taki pre-order i później będzie made to order, tak?
Nie no, zakładam, że one normalnie będą w ofercie, tylko na przykład tak było z tym, to się nazywało Scorpius? Ten taki Rhino z automatycznymi rakietnicami na plecach.
Mhm. No, no, no. Mhm.
Że on też wszedł na jakimś tam limicie i potem mieli go out of stock przez, nie wiem, 4 miesiące, coś takiego. W sensie go strasznie mało mieli wyprodukowanego.
No dobrze. Okej. Dalej mamy Salamandrzy. Upgrade do MK6, czyli naramienniki i hełmy. Bardzo fajne hełmy zresztą. Bardzo fajne takie
I to się podoba dla mnie, jak to mówią w Białymstoku, bo to są jedne z tych MK4, które są customowe, a nie na zasadzie damy insygnię na czoło.
MK6. To są akurat. Ale tak.
Szóstek, właśnie tak jak mówię.
<laughs> Dalej mamy do Word Bearersów, nie Word Eatersów, ja tam się czasami mylę. To są nosiciele słowa, też chaośnicy, też MK6. No i dalej mam zapowiedź White Dwarfa, w którym ku mojemu niezadowoleniu będzie 40 stron zasad do Arks of Omen, Herald of Misery. I mam nadzieję, że to będą zasady tylko takie opcjonalne, prawda? Bo jeżeli to będzie 40 stron i będzie z 8 stron, no gdzie to jest? A, na poprzedniej stronie, czyli będzie 80, ileś tam stron gdzieś, no przeleciałem z daleko. I będę musiał szukać tych zasad.
40 plus 20 to 96.
Ale wiesz, <laughs> chodzi mi o to, że będę musiał szukać zasad w tych Arks of Omen, później jeszcze tutaj jakieś zasady, i jeszcze gdzieś, i jeszcze gdzieś.
<laughs>
No kurde, ile? W ilu mam szukać? Także trochę to jest słabe. Trochę mnie się to nie podoba, jak to mówią. Ale z drugiej strony fajnie, bo jest przynajmniej powód, dla którego można kupować White Dwarfa. No to jest też na pewno jakiś selling point. No i Battle Report będzie, jeśli lubicie czytać pisane Battle Reporty. Middle Earth. Dużo, dużo, dużo made to order. Bardzo dużo modeli poszło do made to order. A co to może oznaczać, że one są made to order? Co to może oznaczać? Po prostu, że chcą nachapać?
Rozmawialiśmy dzisiaj przed audycją. <laughs> To, że one są made to order, to znaczy, że one się znowu pojawią, znowu znikną, a ich cena będzie randomową, wypadkową konstelacji gwiazd.
Dokładnie, więc nie wiadomo. Jeśli chcecie kupować w starych cenach, to teraz, bo później może ich zabraknąć. No i to tutaj dochodzimy do końca nowości. Nie ma już nic więcej. To chyba wszystko, co chcieliśmy Wam przekazać w dzisiejszych wiadomościach, nowościach bitewniakowych nowościach. Nie wiem, coś chcesz dorzucić na koniec?
Myślę, czy mamy jakieś ciekawe nowości z około bitewniaków lub innych bitewniaków.
Song of Ice and Fire, kiedy jakieś nowe modele wyjdą? Jakaś nowa frakcja?
Powiem ci, to jest świetne, świetne pytanie, bo już w Polsce czekają nowe boksy do kilku frakcji, między innymi Brazen Beast do Targaryenów.
Wiem, widziałem.
Czeka też boks piratów do Neutrali i tam jeszcze dwa boksy do dzikich ludów. Natomiast one czekają, aż, że tak to ujmę, Asmodee określi się, kiedy jest premiera w Stanach, bo te boksy muszą leżeć w Polsce na magazynie, aż do momentu, aż będzie premiera w Stanach.
Aż tak patrzę, wszedłem sobie na taką stronę.
I zawsze to przychodzi niespodziewanie, tak na przykład 3 dni przed czasem.
Tutaj mamy Collector's Edition jakiś, patrzę, to jakieś Dance with Dragons. Ale nie ma nic o modelach, to jest jakieś głupotki, same gadają. Chyba że tu pod spodem coś. Nie, grubaska pokazali, nic nie pokazują. Modeli nie pokazują na Westeros. No nic. Dobrze, moi drodzy, to w takim razie, <clears throat> jeśli mam nic nowego, żegnamy się i do usłyszenia w piątek lub sobotę. Żegna się z wami Zygi z kanału Grotorderly.
I Pablo z Hegemon Shop.
Nara.